Jest drabina do nieba, jest drabina do nieba, jest drabina do nieba, każdemu nią iść trzeba.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj Kościół Rzymski obchodzi święto Katedry Świętego Piotra. Władza, jaką nasz Pan powierzył księciu apostołów, znajduje w katedrze swój symbol i wyraz. Prawie wszystko, co mistyczne ciało Chrystusa mądrze rozwijało przez wieki, a szczególnie w drugim tysiącleciu ery chrześcijańskiej, wzrastając harmonijnie jak dziecko, które dorasta i umacnia się w ciele i duchu, zostało teraz świadomie zaciemnione i ocenzurowane. Dokonano tego pod zwodniczym pretekstem powrotu do pierwotnej prostoty chrześcijańskiej starożytności, w niewypowiedzianym celu zafałszowania wiary katolickiej. Wszystko po to, aby zadowolić wrogów Kościoła. Jeśli weźmiecie do ręki mszał Montiniego, nie znajdziecie w nim wyraźnych herezji, ale jeśli porównacie go z tradycyjnym mszałem, przekonacie się, że pominięto tam wiele modlitw skomponowanych w obronie prawdy objawionej. Spowodowało to, że msza reformowana stała się możliwa do przyjęcia nawet przez luteranów, co sami przyznali po promulgowaniu tego zgubnego i wieloznacznego obrządku. Dzisiaj celebrujemy papiestwo w historycznym momencie poważnego kryzysu i apostazji, która uniosła się nawet do wysokości tronu, na którym po raz pierwszy zasiadł Piotr. Podczas gdy łamane są nasze serca, gdy rozważamy ruiny spowodowane dewastacją innowatorów ze szkodą dla wielu dusz i chwały boskiego majestatu, podczas gdy błagamy nieba o światło, które pozwoli nam zrozumieć, jak połączyć obietnicę naszego Pana z nieustannym strumieniem herezji i skandali szerzonych przez tego, którego opatrzność zadała nam na czele Kościoła jako karę za grzechy popełnione przez hierarchię w ostatnich dziesięcioleciach. Podczas gdy widzimy podział na tych, którzy łudzili się, że mają jeszcze papieża zamkniętego w klasztorze, i schizmę w diecezjach Europy Północnej z ich niegodziwą drogą synodalną, tak mocno pożądaną przez Bergoglio.
Przypomnijmy sobie proroctwo Leona trzynastego, które zechciał umieścić w modlitwie egzorcyzmu przeciwko szatanowi i aniołom apostazji. Są to straszne słowa, które w tamtych czasach musiały brzmieć niemal skandalicznie, ale które dziś rozumiemy w ich nadprzyrodzonym sensie. Ci najsprytniejsi wrogowie są przepełnieni i upici goryczą wobec Kościoła, oblubieńcy niepokalanego baranka i położyli swoje bezbożne ręce na tym, co ma najświętsze. W samym świętym miejscu, gdzie ustanowiono stolicę świętego Piotra i tron prawdy jako światło świata, wyniosą na tron swoją ohydną bezbożność z niecnym planem, że kiedy uderzą w pasterza, rozpierzchną się owce. To nie są przypadkowe słowa. Zostały napisane po tym, jak Leon trzynasty pod koniec mszy miał wizję, w której Pan dał szatanowi okres około stu lat, aby sprawdził ludzi Kościoła. Są one echem przesłania Najświętszej Dziewicy w La Salette pięćdziesiąt lat wcześniej. Rzym utraci wiarę i stanie się siedzibą Antychrysta. I poprzedzającą o niewiele ponad dekadę trzecią część tajemnicy fatimskiej, w której według wszelkiego prawdopodobieństwa Matka Boża przepowiedziała apostazję hierarchii wraz z Soborem Watykańskim drugim i reformą liturgiczną. Wierni na przestrzeni wieków mogli spoglądać na Rzym jako latarnię prawdy. Żaden papież, nawet ten, ten najbardziej kontrowersyjny w historii, Aleksander szósty, nigdy nie ośmielił się uzurpować sobie świętej władzy apostolskiej w celu zburzenia Kościoła, zafałszowania jego magisterium, zepsucia jego moralności i zbanalizowania jego liturgii. Pośród najbardziej tragicznych burz tron Piotrowy pozostawał niewzruszony i pomimo prześladowań nigdy nie zawiódł w wypełnianiu pełnomocnictwa powierzonego mu przez Chrystusa. Paś baranki moje, paś owce moje. Obecnie, i to już od dziesięciu lat, karmienie trzody pańskiej jest uważane przez tego, który obecnie zajmuje tron Piotrowy, za patetyczne głupstwo. A polecenie, które Pan dał apostołom, idźcie i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Ucząc je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, jest postrzegano jako godny ubolewania prozelityzm. Tak jakby boska misja Kościoła Świętego była przyrównana do heretyckiej propagandy sekt. Bergoglio powiedział to pierwszego października dwa tysiące trzynastego, powtórzył szóstego stycznia dwa tysiące czternastego, dwudziestego czwartego września dwa tysiące szesnastego, trzeciego maja dwa tysiące osiemnastego, trzydziestego września dwa tysiące osiemnastego, szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego, dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego, dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego i ponownie jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I oto upada ostatni gasnący ślad Soboru Watykańskiego drugiego, który uczynił misję swoim hasłem przewodnim, nie rozumiejąc, że aby głosić Chrystusa pogańskiemu światu, trzeba przede wszystkim wierzyć w nadprzyrodzone prawdy, których nauczył on apostołów i których Kościół ma obowiązek wiernie strzec. Rozwadnianie doktryny katolickiej, wyciszanie jej i zdradzanie, aby zadowolić mentalność czasów, w jakich żyjemy, nie jest dziełem wiary, ponieważ ta cnota opiera się na Bogu, który jest najwyższą prawdą. Nie jest też dziełem nadziei, ponieważ nie można mieć nadziei na zbawienie lub pomoc Boga, którego objawienie i zbawczą miłość się odrzuca. Nie jest też dziełem miłości, ponieważ nie można kochać tego, któremu w istocie się zaprzecza. Na czym polega ta rana, którą dotknęła Kościół, umożliwiając apostazję hierarchii do tego stopnia, że powoduje ona zgorszenie nie tylko u katolików, ale także u innych ludzi na świecie? Jest to nadużycie władzy. Jest to przekonanie, że władza pochodząca od boskiego autorytetu może być realizowana w celu zupełnie przeciwnym do tego, w jakim przez ten autorytet została powołana. Jest to zajmowanie miejsca Boga, uzurpowanie sobie Jego najwyższej władzy do decydowania o tym, co jest słuszne, a co nie. Decydowania o tym, co można jeszcze powiedzieć ludziom, a co w imię postępu i ewolucji należy uznać za staroświeckie lub przestarzałe. Jest to używanie mocy świętych kluczy do rozwiązywania tego, co powinno być związane, i wiązania tego, co powinno być rozwiązane. Polega to na niezrozumieniu tego, że władza należy do Boga i do nikogo innego i że zarówno władcy państw, jak i hierarchowie Kościoła są hierarchicznie poddani Chrystusowi Królowi i najwyższemu kapłanowi.
Krótko mówiąc, jest to oddzielenie tronu od ołtarza, oddzielenie sługi i pełnomocnika od władzy tego, który czyni tę władzę świętą, zatwierdzoną z góry, ponieważ posiada jej pełnię i jest jej boskim źródłem. Wśród tytułów papieża rzymskiego obok wikariusz Chrystusa pojawia się także tytuł Sługa Sług Bożych. Jeśli pierwszy z nich został lekceważąco odrzucony przez Bergoglio, to jego decyzja, by zachować ten drugi, brzmi jak prowokacja, co pokazują jego słowa i czyny. Nadejdzie dzień, kiedy hierarchowie Kościoła zostaną poproszeni o wyjaśnienie, jakie intrygi i spiski wyniosły na tron tego, który działa jako sługa sług szatana, i dlaczego z lękiem wspierali jego ekscesy lub stawali się wspólnikami tego pełnego pychy heretyckiego tyrana. Nie, niech drżą ci, którzy to wiedzą, a mimo to milczą, z fałszywego poczucia roztropności. Swoim milczeniem nie chronią honoru Kościoła Świętego, ani nie chronią wiernych przed zgorszeniem. Przeciwnie, pogrążają oblubienicę baranka w hańbie i poniżeniu, a wiernych odsuwają od Arki Zbawienia w chwili potopu. Módlmy się, aby Pan raczył obdarzyć nas świętym papieżem i świętymi władcami. Błagajmy Go, aby położył kres tej udręce, dzięki której jak każdemu wydarzeniu dozwolonemu przez Boga rozumiemy teraz lepiej, jak fundamentalne jest owo ustanowienie wszystkiego w Chrystusie. Jak piekielnie, dosłownie jest świat, który odrzuca panowanie Chrystusa. I o ile jeszcze bardziej piekielna jest religia, która z pogardą odziera się ze swoich królewskich szat, szat unarzanych krwią baranka na krzyżu, aby stać się sługą możnych, nowego porządku świata, sekty globalistów. Tempora bona veniant, pax Christi veniat, regnum Christi veniat. Nadchodzą dobre czasy, niech nastąpi pokój Chrystusa, niech nadejdzie Królestwo Chrystusowe. Amen. Carlo Maria Vigano, arcybiskup, osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego.